Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku zrobimy sobie pojedynek dużych puszek kolekcjonera. Po lewej stronie niemiecka, po prawej nasza polska. Są różnice oczywiście w cenie. Tutaj mamy sześćdziesiąt złotych, puszka niemiecka około pięćdziesiąt złotych kosztuje. Dwie limitki, tutaj mamy w sumie cztery, plus jeszcze coins, czyli pięć limitek. A tutaj jest karta specjalna. pięćdziesiąt sześć kart tutaj również, czyli mamy taką samą ilość saszetek. Tak więc otwieramy. Jeżeli chodzi o design, to niczym się one nie różnią. Są identyczne. Więc jeżeli nie ma tego pudełka, to, nie, to w sumie nie wiemy, jaka to jest puszka, czy polska, czy niemiecka. Ok, otwieramy. W niemieckiej mamy zawsze te same limitki, moi drodzy. Czyli Dries Mertens i Alvaro Morata. Hiszpania i Belgia. Do tego karta specjalna, a tutaj to jest Rafael Guerreiro. Teraz sobie wyciągniemy saszetki również. No i teraz Polska. Jestem tutaj ciekawy, bo skoro jest tyle limitek, to może wpadnie jakaś, której nie miałem do tej pory. Końsy to jest zawsze. Christian Eriksen i chyba nie mam tego zawodnika, nie kojarzę. Granit Xhaka, również go nie mam. Mbappé już jest i Gareth Bale też nie mam. Więc ładnie, moi drodzy, w dużej puszce polskiej trzy nowe limitki wpadły. To mi się podoba. Ok. No i saszetki jeszcze. Saszetki już się różnią, moi drodzy, wyglądem. Bo jak możecie tutaj zobaczyć, tu jest niebieski, tu jest biały, a u nas odwrotnie. Na górze biały, a na dole niebieski. Zobaczymy po otworzeniu, na jakiej zasadzie ten pojedynek zrobimy. Bo wiadomo, tutaj jest mniej limitek, więc szanse byłyby większe dla naszej puszki. Więc może to, co wpadnie, jeżeli chodzi o karty specjalne, sami później ocenicie w komentarzu, która puszka waszym zdaniem miała lepsze karty. Raitala, Saul, Hinteregger i Jedwaj. A tutaj mamy Coman. O, jest Chiellini, Ronaldo i Multiple Portugalia. Też tutaj jest Ronaldo.
Teraz polska saszetka. Arajuuri, Kante, Zinchenko, Ulmer. Stadion w Rzymie. Werner, Zaniolo i Wyber. Co mamy w niemieckiej saszetce? Pickford, Jorgensen, Sterling, Fernandez, Bonus, Belgia Line Up, Dragovic, Fans Favorite i Rakitic, Key Player i jeszcze bazówka Sidorczuka. Ok, teraz saszetka z naszej puszki. I mamy Florencji, Klosterman, Ekdal, Söyüncü, William Carvalho, fans favorite, Bonucci, kapitan, Gareth Bale, all-round player i logo oficjalne. Schick, Brozovic, Immobile, Wilson. Tutaj mamy dwie karty Play of Team, Irlandia i Macedonia. Niestety nie mogę trafić ciągle Norwegii. Jakiś pech mnie prześladuje, jeżeli chodzi o tą kartę. Rodrigo Moreno, Goal Machine i Finlandia Magic Moment. Karaman, Szar. Wow, mamy rarkę Invincible i w tym momencie no myślę, że nasza puszka wychodzi na prowadzenie, bo to jest najrzadsza karta z całej edycji. Eriksen, Fernandez i co jeszcze tutaj mamy? Line Up Hiszpania i Jankto Fans Favorite. Bazówka Karawajew. Pozostały nam cztery saszetki z każdej strony. I co my tutaj mamy? Mehmedi. Bazóweczki kolejne to Mertens, Stankowicz, Posz, Rebic. No i teraz specjalne Multiple Hiszpania, Xhaka Fans Favorite i logo Szwecji.
A bazówka Fabian Ruiz. Dalej Derun, Mephan, Rodon, Iwaran. No i co teraz jest na kartach specjalnych? Multiple Holandia, Dolberg, Wonderkid i Rumunia Play of Team. A bazówki Tosun, Rodriguez, Albiol, Guilherme, a z tej strony Emre Can. I jeszcze jedna Fonte, czyli tylko dwie specjalne, moi drodzy. Walia, Line Up i Darida, kapitan Czechów. Depay na bazówce. Dalej Moraes, Kraft, Olson, Cross i specjalne logo Portugalii, Jarmolenko Fans i Kepa Goalstopper. Teraz saszetka z niemieckiej puszki. Bergwijn, Davis, Ajeti, Moore. Tutaj nie było bazówki, jest stadion w Budapeszcie. Do tego Munier, Power Up, Szymański Wonderkid i Brekalo również Wonderkid. Stadion w Bukareszcie, a tam był chyba Budapeszt, tak? Christensen, Defensive Rock. Austria Line Up, kapitan Austriaków Baumgartlinger. No i bazóweczki Zobnin, Ruben Dias, Jorgensen i Freuler. Ostatnie sztuki nam zostały. Więc jeżeli tutaj nie wpadnie żadna rarka, no to myślę, że nasza puszka wygrała, ale oczywiście Wy możecie sami zdecydować i napisać, czy tak jest. Pawlenka, bazówka, Malinowski, Bengtsson, Alderweireld, Kramaric. No i specjalne to Donnarumma Goalstopper, logo Finlandii i Alexander Arnold Fans Favorite. Ostatnia saszetka. Szczęsny, Verratti, Kędziora, mamy dwóch już Polaków, Umtiti i Depay.
O, i jeszcze jedna. Ruiz, czyli tylko dwie karty specjalne. Bośnia i Hercegowina i Izrael. No coś nie ma tej Norwegii. Tyle tych kart Play of Team wpada, ale nie Norwegia. Ok, moi drodzy, moim zdaniem, jeżeli chodzi o zawartość, to wygrywa duża puszka kolekcjonera. Natomiast jeżeli chodzi o limitki, to jestem naprawdę mega zadowolony z tej puszki, bo mamy trzy nowe karty limitowane do kolekcji. Gareth Bale, nie miałem jeszcze, Granit Xhaka i Christian Eriksen, więc coraz to lepiej wygląda z limitkami, ale jeszcze dużo, dużo brakuje. Ok, to wszystko, moi kochani, dzisiaj na odcinku. Czekam na Wasze opinie i komentarze odnośnie tych dwóch dużych puszek. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!